Siemano, z tej strony MasterKamillo, a to jest Droga do Sławy Alexa Huntera. Witam na moim kanale i my od razu przechodzimy już do samej rozgrywki. Yy, ulubiony zespół z Premier League. Powiem wam tak, długo się nad tym zastanawiałem. Jestem ogromnym fanem Premier League, ale nie mam swojej ulubionej drużyny. Nie chciałem wybierać typowo. Nie chciałem City, nie chciałem United, nie chciałem Arsenalu, Liverpoolu, Chelsea. Chciałem być trochę unikalny, trochę poza schematem. No i wybrałem drużynę The Potters, czyli Stoke City pod wodzą Marka Hughesa, jeden z najstarszych klubów na świecie, jeden z najstarszych klubów w ogóle we wszechświecie. Zero tytułów na koncie, bez większych sukcesów na arenie międzynarodowej, jak i na podwórku krajowym. No i miejmy nadzieję, że my to wszystko zmienimy. Uważam, że to jest fajny zespół z fajnymi zawodnikami. Jest tam Afellay, jest Bojan, jest Shaqiri, jest Marko Arnautović. To są bardzo dobrzy, techniczni zawodnicy, którzy prawdopodobnie będą nam pomagać w osiągnięciu jak najwięcej w naszej karierze Alexem Hunterem. Ja już się nie odzywam, siadamy głęboko w fotelach, zapinamy pasy i startujemy.
Come on, Alex!
Last minute. Go on, Alex, take 'em on.
Oh, what was that? Stay on your feet, Alex! Terrible!
Are you serious, Harold?
Ref! Ref! Where's the foul? Unlucky, mate. Looks like pens now.
Thanks, guys.
See, George, I told you the boy had talent, didn't I?
No son of mine goes down like that. It's embarrassing.
If you're going to talk like that about our boy, you should leave.
Leave? I want him to be a proper player.
Just get out of here.
Fine. I'm leaving.
Go on then.
All right. Penalties it is then.
This is going in.
Go on, Alex!
No i wygląda na to, że stoimy przed pierwszym wyzwaniem. Decydujący karny. No i już skrupulatnie Alex Hunter odmierza te kroki, by teraz przymierzyć jak niedźwiedź głodny sukcesu w prawy dolny róg.
Smashed it in, mate! Smashed it in! Ole, ole. <laughs> Oh, London's finest, mate.
How could you? How could you, Harold? Why can't you just support him like your father does?
Oh, yeah, why can't I be more like the great Jim Hunter?
Hey, first of many. You should hang it here. Be like a trophy cabinet.
He didn't even care that we'd won.
Look, I'd better go, mate. Mum will want to hear about the match. See you at school Monday, yeah?
You played well today, Gareth.
Really?
Yeah.
Thanks, Mister Hunter. Hey, Alex. Champions!
Penny for 'em. Come on. What are you thinking?
Football. This is what I want to do, like you. And Dad.
You know, there's a difference between playing at something and working at it. You're serious about going pro, you're gonna have to make football your life, you know. George Baker was at the game today. He was impressed.
The scout.
Yeah. Yeah. I want you to have this. I scored my one hundredth goal with that. February nineteen sixty-nine, Coventry City away. Left foot volley. Sweet as a nut. Here, might bring you luck too.
You sure, Grandad?
Oh, yeah.
I'll practice with it every day.
Well, you better get on with it then, ain't you? <laughs> It's time, Alex.
No i tak, znajdujemy się w pokoju Alexa Huntera. Co my tutaj mamy? Najpierw przejdziemy sobie do ustawień, zobaczymy, na jakim wszystko to poziomie się rozgrywa. Tak jest, legendarny, na innym nie gramy, taki też zostawiamy. Zobaczymy, jak dużo uda nam się wyciągnąć też na tym poziomie. No i tak, centrala, co my tutaj mamy? Społeczność, coś na miarę Twittera. Gareth Walker już pisze o naszych testach, koń-, testach końcowych, oznaczył nas w poście, jest nabuzowany, gotowy do walki. Mama y, okazuje wsparcie, y, pisze, że cały czas będzie nas wspierać. Y, no jak to mama, wiadomo. Y, no i my już teraz lecimy na testy końcowe.
How many times, man?
Shut up. <sighs> Four years in the academy and it all comes down to an exit trial. Never thought we'd be showing up for one of these.
Tak jest i w tym oknie decydujemy, jaka ma być osobowość Alexa Huntera. Ja zdecydowałem się na osobowość porywczą, najbardziej ciekawa, kontrowersyjna, z niewyparzonym językiem, o takich ludziach się mówi. To są prawdziwe gwiazdy, coś a la Zlatan Ibrahimowicz. No i taki też y, styl osobowości wybierzemy, y, na pełnym luzie podchodzimy do testów i tak też odpowiemy naszemu koledze.
What academy, mate? Play like we can, we'll walk straight into a contract.
Listen, lads. Don't see this as an exit trial, okay? See it as an opportunity to impress. You just go out there and express yourselves. George Baker's a tough nut, but he knows a good player when he sees one. And you lads are just that.
Did you get so grown up?
Wish Dad could be here, Mum.
Hey, today's about you, Alex.
Nice motor, mate.
No i mamy pierwsze spięcie. Jakiś frajer się do nas pulta, a my nie damy sobie w kaszę dmuchać.
Oi! Why don't you come over here and say that, Williams?
I think I got time to deal with you on it. I'm on my way to the Prem, mate. Send you a postcard.
Ignore him, lads. You let your talent do the talking.
Has he got a pro contract?
Bruv.
You lads are here today to prove that you've got the skills to make it in a professional game. Now, for the last few years, you've all been honing your skills at your respective academies, but for whatever reason, you've been released. Now, the league organizes these trials because it believes some very talented players may well slip between the cracks. So this is your chance to prove to me and to all of the scouts from around the country here in attendance that you've got what it takes to be a professional footballer. Make no mistake, most lads don't. For most of you, today's trial will be the end of the road. But for some, it could be the start of the professional career you've all been working towards. Everything you do, every kick of the ball will be scrutinized and will count towards making your future in football. Now, these lads behind me already have their pro contracts. They know where they stand. They are the bar. And today, you're gonna take 'em on. So let's see what you got.
Right, Williams is eyeballing you again.
What do you think his problem is? Mommy and Daddy stop his pocket money or something?
Hunter, listen, I know you fancy yourself as a bit of a multi-dimensional player that can play anywhere, but today you get to choose which position's best for you. So put your best foot forward. Impress these scouts, all right, lad? So what's it gonna be?
Stoimy teraz przed wyborem naszej ulubionej pozycji. Z tego co słyszałem, można ją potem zmieniać w późniejszym okresie całej kariery. No ale na początek zdecydujemy się na napastnika. Myślę, że najciekawsza pozycja.
Oh, following in Granddad's footsteps, eh? All right, lad. Go do him proud. Right, first up, a quick half of eleven aside. Let's sort out the men from the boys. After that, we'll work on some drills and then another half of eleven v eleven for the top players. All right, lads, go do yourselves proud.
Tak jest, czeka nas prawdopodobnie wyzwanie jedenaście na jedenaście. Generalnie będzie różnych konkurencji, aż sześć z tego co wnioskuję po w grafice w lewym górnym rogu. No i co, jesteśmy gotowi, zwarci i chcemy pokazać to, co umiemy najlepiej. Chcemy pokazać, że zasługujemy na to, by grać w Premier League, by dostać profesjonalny kontrakt, by być jednym z najlepszych napastników na świecie, że mamy charakter, osobowość, mamy wszystkie cechy, mamy talent, mamy to wszystko, by stać się jednym z najlepszych napastników na świecie. No a co, póki co startujemy i zaczynamy naszą y, rozgrywkę na podwórku. Na podwórku niby sceneria mało porywająca, ale mecz niezwykle ważny, bo to od niego będzie zależało, czy w przyszłym sezonie dostaniemy profesjonalny kontrakt. Alex Hunter już miał pierwszą sytuację, już chciał strzelać po długim rogu, finezyjnie niestety się nie udało. Nie udało się zaskoczyć bramkarza, strzał został zablokowany przez obrońcę, ale my się nie poddajemy. Teraz świetny przechwyt! Alex Hunter! Hunter jest przed świetną sytuacją, odwrócił się z piłką, był dobrze kryty przez obrońcę. To wszystko zostało wycofane do tyłu, na spokojnie, na spokojnie cała akcja jest skonstruowana, tak by nie popełnić żadnego błędu. Walker, Walker! Aj, chciał jeszcze odegrać właśnie do Alexa. Będziemy mieli z tego wszystkiego tylko albo aż rzut rożny, wrzutka na y, naszego bohatera. Nic z tego, troszeczkę była za krótka. Y, teraz Hunter się przebija. Hunter! No i teraz y, akcję mają nasi rywale, ale pięknie przechwycona piłka. No i Alex może teraz.
Wybiega, ale to jest y, jeszcze bardzo trudna sytuacja do rozwiązania. Będzie podanie. Jest asysta! Alex Hunter, świetna asysta, wygrywamy jeden do zera. O takie coś nam chodziło. Jak my nie możemy strzelić, to my mamy asystę. Liczy się dobro całego zespołu. I tak jest, nasz kolega z zespołu, którego nazwiska nie będę próbował przeczytać, strzela bramkę. I wygrywamy jeden do zera. No ale duży udział yy, Alexa Huntera przy tym golu. Tak jest koniec, koniec pierwszej połowy. Albo też koniec meczu, bo chyba tutaj będziemy właśnie grać tylko jedną połowę i od razu przechodzimy do następnych konkurencji.
We've got more to give than that, mate. Let's take it to top gear, yeah?
Just warming up, man. Time to show 'em what we're really made of.
Now you're talking my language.
Zajęliśmy drugą pozycję z trzydziestu, myślę, że bardzo dobry rezultat, asysta przy golu, dobry występ generalnie, dużo dobrych y, sytuacji, niektóre niewykorzystane, ale próbujemy. Jesteśmy na drugim miejscu, musimy ukończyć w pierwszej dziesiątce, także plan jak najbardziej zrealizowany w stu procentach. A teraz czekają nas strzały z dystansu, czyli pewnie taka mini gra od E A, coś jak gra treningowa, tylko że tutaj będziemy oceniani pod pryzmatem punktów i tego, czy dostaniemy profesjonalny kontrakt.
Shooting drills. Let's see how good you are at putting the ball in the back of the net.
Lewy dolny róg na razie przez Huntera pięknie yy, uzyskany. Yy, teraz yy, spróbujemy górny. Udało się, ale niestety nie w tarczę. Mamy jeszcze parę prób, także mam nadzieję, że wszystko się tutaj uda zgodnie z planem. Yy, tak jak teraz, tak jak teraz właśnie trzeba uderzać yy, dołem, górą, trzeba próbować yy, trafiać właśnie w tę oto tarczę, tak jak teraz. Yy, No i co, generalnie zadanie wydaje się proste, przyjemne, bez bramkarza, bez presji obrońców, można spokojnie przymierzyć, uderzyć i zdobywać punkty, cieszyć się z gry. Tak jest, no teraz piękne uderzenie z takiego półwoleja. Alex Hunter, pierwsza pozycja na trzydziestu. Oby tak dalej, oby tak dalej. No.
Blimey, Hunter. Where did that come from? I, you've been watching videos of me.
Born with it, mate.
Yeah, well, it doesn't matter how you got it, matters what you do with it, yeah? Me, I'm going to the Prem, mate.
Alex nie da sobie w kaszę dmuchać. Myślę, że dobrze mu odpowiedzieliśmy na te jego zaczepki. Pokazaliśmy się dobrze w spotkaniu. Pokazaliśmy, że umiemy strzelać. A teraz tor dryblingu.
Next, we'll be testing you on your ball control.
Konkurencja, którą sam osobiście bardzo lubię.
Move the ball.
Czuję się mocny w dryblingu, ale tak być nie musi w grze treningowej. Musimy być szybsi od naszego kolegi, który biegnie bez piłki troszeczkę innym torem. Zobaczymy, jak nam się to uda. Na razie Alex dobrze, ale zadanie wydaje się nie aż tak proste, jak myślałem. Teraz Alex tutaj skrupulatnie pokonuje kolejne pachołki. No i teraz oj, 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 chyba jesteśmy trochę za naszym kolegą. Teraz, teraz zakręt. No i się udało. Bez problemu. Jeszcze teraz musimy dopełnić formalności i strzelić bramkę. No i zdobywamy prawie że dwadzieścia pięć tysięcy punktów i zajmujemy drugie miejsce z trzydziestu w tej też oto konkurencji. Myślę, że jest nieźle, że wszystko idzie zgodnie z planem na początku tej całej przygody z Aleksem. No i tak, podania prostopadłe, następna konkurencja, czyli chcą nas sprawdzić na wszystkich płaszczyznach, na podaniach, na dryblingu, na strzałach, w prawdziwym meczu.
Up next, passing drills. Move the ball with precision and purpose.
No tak, musimy być na pewno zawodnikiem bardzo wszechstronnym. Co my tutaj mamy? Chyba w ten sposób i trzeba jeszcze na pustą bramkę uderzyć. No, wydaje się banalnie proste. Chyba też o to chodzi. No bo tutaj nic więcej nie da się wymyśleć. Punkty zdobywamy. Zostało nam jeszcze pięć prób. Trzeba uważać tylko, żeby nie spalić. Ale obrońca generalnie wydaje się być bardzo wolny, a nasi koledzy bardzo szybcy i z łatwością, właśnie tak jak teraz, wyprzedzają, mm, po prostu połykają na kolejnych metrach naszych rywali. No ale tylko ocena B, tylko albo aż, no bo nie wiem, co tutaj dało się zrobić więcej. Wciąż druga pozycja na trzydziestu. Ja jestem zadowolony. No i teraz atak dwóch na trzech.
Okay, I want to see some skill, positioning, being a team player.
Czyli taka mini gra.
Let's crack on.
Widzę, że z bramkarzem, z dwoma obrońcami. Aha, w ten sposób taka dwa na dwóch z bramkarzem. Mm, Alex y, z kolegą. Do Alexa. Pięknie w górny róg. Miejmy nadzieję, że na meczach też tak będziemy wykorzystywać nasze okazje. Teraz fatalne zagranie i bardzo łatwy przechwyt naszych rywali. Nie wiem, czy gramy na spalone. Chyba nie, chyba nie. Alex Hunter. Oj, supek! Nie udało się wcisnąć tego do bramki, ale teraz super przechwyt.
No ale nie udało się wykończyć. Hunter pięknie z dystansu. Ma też dobre to y, uderzenie, dobrą siłę strzału. Będzie można to wykorzystać potem. Mm, do Walkera. Walker. Tak jest, wykończenie. Może jeszcze, jeszcze jedną akcję uda się rozegrać. Hunter. Pięknie, o to chodzi, o to chodzi. Trzecia pozycja z trzydziestu. Spadliśmy o jedno y, oczko w dół, ale to nie szkodzi. Mamy być w pierwszej dziesiątce. Nie będę powtarzał tej gry, bo to nie ma zbyt dużego sensu. Nie będziemy się bawić w to zbyt długo.
This is it, the eleven-a-side game.
Koniec zabawy. I teraz zagramy jedenaście na jedenaście znów, czyli y, tak naprawdę czeka nas druga połowa tego spotkania, które graliśmy na początku.
Your final chance to sh- Looking sharp today, Hunter. Can't say I'm surprised. You got football in your blood, lad.
Thank you, Mister Baker. I've been working hard just trying to get ready for today.
It shows, lad. Keep it up.
Jak najbardziej takie słowa otuchy do mnie przemawiają. Dostaliśmy wsparcie. Powiedział trener, że wszystko idzie w dobrym kierunku. No ale jeszcze nie możemy go zawieść i to wszystko możemy potwierdzić jeszcze w tej grze treningowej. To jest ostatnie już, yy, ostatnia konkurencja. Hunter. Zobaczymy, może jakimś driblingiem. Podanie super do kolegi. Chciałem na ściankę, ale się nie udało. Hunter to jest za długo. Za długo czekał, stał w miejscu. Powinien od razu po podaniu ruszyć w stronę bramki i wtedy może by otrzymał podanie zwrotne, które pozwoliłoby mu strzelić tego gola. No cóż, nie poddajemy się. Będziemy mieli na pewno jeszcze jakieś sytuacje. No i wyrzut z autu. Przez środek. Do Huntera właśnie. On do tyłu, spokojnie. Nie ma się co śpieszyć. Widzę Huntera. Właśnie takie podanie jak teraz, uderzenie! Prosto w bramkarza. No to nie mogło zaskoczyć bramkarza. Teraz dużo biegania za piłką. Rywal spokojnie rozgrywa na swojej połowie. No ale my czekamy, aż popełni błąd. I my wtedy będziemy mogli to wszystko skontrować. Na razie się na to nie zanosi. Dobrze konstruują swoją akcję rywale. Jezus Maria, jaki samobój. Nic nie klikałem. Ale postanowił nasz kapitan wbić piłkę do własnej bramki.
Pięknie, łapie teraz bramkarz. No może teraz dalekim wyrzutem wznowimy tą grę. Świetnie, wychodzi Hunter. No i jeszcze może się rozpędzimy, zabierzemy z tą piłką. Piękny tunel y, zrobił nam rywal. Próbowałem go jeszcze w jakiś sposób minąć. Nie udało się, chciałem w to za prosty sposób chyba y, wszystko minąć. No i kończymy to spotkanie. Przegrywamy jeden do zera, ale my zajmujemy trzecie miejsce. No i z takim rezultatem na pewno czeka nas promocja, czeka nas awans i podpisanie prawdziwego kontraktu. Tak jest jeszcze potwierdzenie moich słów. Trzecie miejsce, cel był zakończyć w pierwszej dziesiątce. Także jak najbardziej wszystko zostało wykonane poprawnie. Szkoda, że nie udało nam się w tym drugim meczu pokazać jeszcze z lepszej strony. No i teraz stajemy przed wyborem, czy chcemy grać jako zespół, czy jako Alex Hunter. Oczywiście jeden zawodnik, większy realizm.
Well done, lads. Lots of hard work on display out there. Hard work in training is the first step to making it as a pro, and I saw plenty of that on display today. Some of you even looked like you could play the game. Now, over the next few days, the scouts will be reviewing their performance notes, as will I. Some of you may be lucky enough to get a pro contract. But if that phone doesn't ring, don't give up. Keep working hard. Keep improving. If one knockback makes you want to quit, football isn't the career for you. All right, lads, that's it for today. Good luck to you all.
I guess, check this.
Do it.
Hey.
Oh, do you want to... You got a right gob on you, you know that?
Nice one. Never had so much rubbish in all my life.
Oh, what can I say? I strive for excellence in everything I do.
Yeah, I can see, mate. Just how you perfected being a complete and utter joke.
<laughs> You know what, Hunter? Maybe you're not as boring as I thought you were.
Shift starts in half an hour.
It won't be long now.
Do you think Alex will be okay? He's been talking about his dad a lot recently. I mean, maybe the pressure the exit trials got on top of him.
They played well today. Listen, Catherine, about Harold. Maybe if I hadn't have been travelling away to games all the time. You know, some seasons it was like ten months of the year.
But you always came back, Jim. You never walked out on your family.
No, I followed my dreams. But Harold's injuries cut it short. It ruined him. Yeah. Stopped you from following yours. I mean, you gave up everything.
And I'd do it again. You know he just wants to be you.
You.
Right?
All right.
Yeah? What do you think, Grandad?
Ah, great performance today, lads. Top drawer. You stood out a mile.
<laughs> I am so proud of you.
You should be, Missus Hunter.
Especially when it runs in the family. Burly, no-nonsense forward, brave as a lion, excellent first touch, like a sort of yesteryear Didier Drogba. twenty-two goals, sixty-eight sixty-nine. You're Jim Hunter, aren't you?
I know you.
I used to collect football cards. Michael Taylor, Rising Stars Football Agency. We are absolutely the guys for nurturing young potential, and you boys, you got it coming out of your ears. You need representation, you call me. Night or day, Christmas Day, doesn't matter.
Cheers.
We'll keep it in mind.
You go safely now.
I've heard of that guy. Was around back when your dad was still playing. We should call him.
Hmm.
Get in.
Tak jest! I tym też oto optymistycznym akcentem na samo zakończenie mm, przerwiemy nasz odcinek. Zapraszam do oglądania kolejnego. Jeżeli Wam się podobało, nie zapomnijcie, łapka w górę, subskrybujcie. Już niedługo wiele nowych, ciekawych materiałów samego Ultimate'a, kontynuacja Alexa Huntera. Mam wiele pomysłów, także jak najbardziej zostawcie po sobie jakikolwiek ślad. A ja już się z Wami żegnam. Do zobaczenia. Elo!